Witajcie moi drodzy. Dzisiejszy temat zajęć to dodawanie liczb całkowitych. To już jest kolejny temat z liczb ujemnych i dodatnich razem. Dziś zajmiemy się dodawaniem. Hmm. No to zacznijmy może od takiego prostego dodawania liczb dodatnich. No na pewno bez problemu będziecie potrafili rozwiązać taki przykład. pięć dodać dziewięć, czternaście. Czyli co możemy stwierdzić? Gdy mam dwie liczby dodatnie, wynik będzie dodatni. Proste. Ok. Ale co się dzieje, gdy pojawi się liczba ujemna? Sprawdźmy. Zrobię sobie na początek tak. Minus trzy dodać osiem. Jak do tego podejść? W książce mamy czasami tą pierwszą liczbę w nawiasie. Nie musi być w nawiasie, dlatego ja tego nie piszę. Minus trzy plus osiem. Co tutaj się dzieje, jak to wyliczyć? Moi drodzy, tak jak wcześniej wspominałam, gdy mamy pieniążki, najlepiej wszyscy rozumieją zadania, gdy się mówi, jeżeli chodzi o liczby ujemne, gdy się mówi o kasie, o pieniążkach. Dlaczego? No bo jeżeli mam plus osiem, to znaczy, że mam w rączce osiem złotych. osiem złotych, osiem dolarów, czegokolwiek, osiem mam w rączce. A minus trzy oznacza, że mam dług, że nie mam tej kasy. No to teraz zobaczmy. Mam minus trzy długu. Plus osiem mam kasy w rączce. No to jeżeli oddam ten dług, to co się wydarzy? Spłacę dług, co mi zostanie? Zostanie mi pięć. pięć na plusie. Nie piszę tego plusa tutaj, ponieważ domyślnie liczba pięć jest dodatnia. Czyli zauważcie, co się wydarzyło. Spłaciłam swój dług, zostało mi pięć zeta. Ok. W innym przypadku, na przykład takim, o, co tu się wydarzyło? Zobaczcie, tu jest nawias. Dlaczego? Ponieważ ja nie mogę sobie zapisać dwóch znaków obok siebie. No nie mogę zrobić dziesięć plus minus trzynaście. No jak to wygląda? Tak? Taki zapis nie może być. Zawsze w nawiasie, gdy mamy dwa obok siebie. Ok. Jak policzyć taki przykład? dziesięć dodać minus trzynaście. Hmm. Znów tłumaczmy sobie na kasie. Pieniążki, najlepsza sprawa. Dyszka plus dziesięć to jest kasa, którą mam w rączce. Minus trzynaście to jest dług. Czyli mam teraz tak, minus trzynaście mam długu i mam dychę w ręce. Oddam tą, te pieniążki, to co się wydarzy, gdy oddam ten dług? Spłacę cały dług? No niestety nie. Zostanie mi jeszcze długu. Ile? Minus trzy. Zostanie mi jeszcze długu trzy. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Wynik jest ujemny, bo miałam więcej długu, a tu, mam, tu miałam więcej pieniążków. Dlatego wynik był dodatni.
Dobra, sprawdźmy kolejny przykład. No to jak pewnie się domyślacie, analogicznie do tego, co, co robimy, teraz będę miała dwie liczby ujemne. No właśnie w ten sposób chcę zrobić. Hmm, jak obliczyć coś takiego? Zobaczcie. Minus pięć to jest pięć długu. Minus pięć długu mam. I tutaj jest kolejny dług, minus sześć. To ja mam dwa długi. To jak chcę je dodać, to co tu się okazuje? Że mam większy dług. pięć długu i sześć długu to jest jedenaście długu. Mam minus jedenaście. Zobaczcie. Moi drodzy, gdy będziemy liczyć przykłady, będzie Wam dużo łatwiej na konkretnych przykładach tłumaczyć. Będziemy podchodzili do tych zadań z tłumaczeniem na pieniążkach, na <clears throat> na przykład na temperaturze też można sobie tłumaczyć zadanie, żeby było łatwiej. Tak ważne jest, żebyście nie podchodzili do zadań zbyt pochopnie, żeby nie za szybko liczyć, bo wtedy pojawią się błędy. A one nie są trudne. Zauważcie, że tu nie ma na razie żadnych ułameczków, więc powinno być łatwo. No to poćwiczmy troszeczkę to dodawanie. Um, chciałabym po prostu policzyć kilka przykładów. I zrobimy sobie zadanie piąte, strona dwieście piętnaście w podręczniku. Zaczynamy. Obliczamy. Takie jest polecenie, oblicz sumy. No to zaczynamy od podpunktu A. dziesięć dodać minus sześć i liczymy od razu. dziesięć mam pieniążków w rączce i mam minus sześć długu. Gdy oddam dług, będę miała cztery plus cztery. Jeszcze będę miała cztery kasy. Kolejny przykład. sześć dodać minus dziesięć. I teraz uwaga, bardzo podobnie wygląda, ale jej liczymy inaczej. Długu mam teraz minus dziesięć, a kasy mam sześć. Oddam długu troszkę, nie oddam całego, nie uda mi się. To co mi zostanie, gdy oddam te sześć złotych? Będę miała minus cztery, będę miała jeszcze długu cztery złote. Zobaczcie, gdy mam długu mniej niż pieniążków, wynik mam na plusie, dodatni. Gdy mam więcej długu niż pieniążków, no to ostatecznie ciągle mam dług. Liczymy dalej.
Znów dwanaście dodać minus pięć. Hmm. Mam dwanaście, mam pięć złotych długu. Gdy oddam ten dług, to co mi zostanie? Kasa. siedem. Plus siedem. No to przechodzimy do B. Minus dwadzieścia, minus sześć. Zobaczcie, mam dług i dług. Sumuję dwa, dwa długi, czyli mam większy dług. Minus dwadzieścia sześć. Minus siedem odjąć dwanaście. Ile to będzie? Znów dług i dług. Sumujemy dwa długi. Minus dziewiętnaście długu. Minus dwa i minus cztery. Znów sumuję dług. I tak w konsekwencji mam długu sześć. Minus sześć. To przejdźmy do podpunktu C. Minus dwanaście. Dodać plus osiem. No taki troszeczkę dziwny dla mnie zapis, no ale skoro tak jest w podręczniku, tak zapiszemy. Yy, nie piszemy, tak? Zasada jest taka, że nie zapisujemy, że nie zapisujemy, że jest plus. Dobrze, liczymy. Minus dwanaście, czyli mam dwanaście długu, dodać osiem, czyli pieniążki mam. Czyli mam pieniążki, oddam trochę długu i co mi zostanie? Ciągle dług. Minus cztery. Dobrze, minus siedemnaście plus dwadzieścia. Dodać plus dwadzieścia. Znów liczymy. Mam pieniążków dwadzieścia. Długu mam siedemnaście. Oddam dług cały? Tak, uda mi się oddać cały dług. I zostanie mi jeszcze troszkę pieniążków. trzy na plusie. dziewięć dodać minus trzy. Znów mam dziewięć pieniążków. Oddam te trzy długu i co zostanie? Na plusie sześć, tak? Nie trzeba tego pisać. No to jeszcze mam podpunkt D. Hmm.
Znowu to plus trzydzieści trzy. No dziwny to dla mnie jest ten zapis, no ale skoro taki wprowadzili, to niech będzie. pięćdziesiąt trzy minus trzydzieści siedem. Liczymy. Minus siedemnaście dodać trzydzieści trzy. Czyli mam siedemnaście długu i trzydzieści trzy pieniążków. Oddam ten cały dług? Tak, uda mi się cały dług oddać i jeszcze mi zostanie jakaś kasa. Zauważcie, że tutaj już mamy duże liczby, więc trzeba się naprawdę zastanowić, żeby się nie pomylić. No to ile mi zostanie tych pieniążków, jak spłacę mój dług? Oddam siedemnaście, tak, czyli z tych trzydziestu trzech oddam to siedemnaście. To co mi zostanie? szesnaście mi zostanie pieniążków. Teraz minus sto dwadzieścia sześć dodać minus czterdzieści cztery. Znów dwa długi mam. To jak je dodam, to będzie jeden większy. Ile to będzie razem? sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, oczywiście minus. Zobaczcie, moi drodzy, ważny jest zapis, żeby ten minus Wam gdzieś nie uciekał, żeby nie był jakiś malutki, bo zaraz może zniknąć, albo jak będziemy mieć równa się, żeby ten minus gdzieś w połowie nie wyleciał, bo zaraz będzie niewidoczny, tak? Ja najpierw napisałam sto siedemdziesiąt i ten minus mi tak troszeczkę teraz nie pasuje. Zawsze musimy mieć dużo miejsca, żeby ładnie był widoczny ten minus. To jest ważne. Teraz pięćdziesiąt trzy dodać minus trzydzieści siedem, czyli znowu mam pięćdziesiąt trzy i chcę oddać mojego długu trzydzieści siedem. To oddam ten dług i co mi zostanie? Gdy z pięćdziesięciu trzech zabiorę te trzydzieści siedem, by oddać mój dług, zostanie mi szesnaście plus szesnaście. Mhm. No myślę, że jest ok. Liczmy dalej. Poćwiczmy ko-, kolejne zadania. Czwarte. Uzupełnij zdanie, wybierz poprawne odpowiedzi A, B, C, D. To patrzmy na pierwsze zdanie. Sumą liczby minus siedem i liczby minus osiem jest. Skoro to jest suma, to ma być dodawanie tych dwóch liczb. Czyli dodaję minus siedem i minus osiem. Ile to będzie? Popatrzmy, mam dług i dług. Dodaję te dwa długi. Będzie wynik ujemny. A ile to będzie? piętnaście. Czyli to która jest odpowiedź? Tak się składa, że A. Przejdźmy dalej. Sumą liczby szesnaście, suma, no to dodawanie. I minus dziewięć jest liczba. Znów liczymy. Mam szesnaście pieniążków, długu minus dziewięć. Oddam dług, to co mi zostanie? siedem na plusie. Która odpowiedź? C. Zobaczcie, wcale nie takie skomplikowane zadania. Po prostu trzeba policzyć troszeczkę. Ok. No to zróbmy sobie jeszcze Taki przerywnik. W zadaniu szóstym mamy dopisać liczby przeciwne. To robimy szóste na dwieście piętnastej. Ja wypiszę sobie wszystkie liczby i przypomnimy sobie za chwilę, co to znaczy liczba przeciwna. Mam trzy i będę robiła strzałeczki. Pamiętajmy, że to nie są równe liczby, więc nie możemy równa, równa się postawić. Mhm, minus sto, zero, minus siedem, osiem i minus czterdzieści cztery. Ok, no to teraz wezmę sobie inny kolor, żeby było widać, że teraz wpisuję liczby przeciwne. Proszę. Co to znaczyło liczba przeciwna? No, gdy mam podać liczbę przeciwną, na przykład do liczby trzy, to jest ta sama liczba, tylko ze zmienionym znakiem. Tu jest plus, więc ja muszę zrobić minus trzy. Gdy mam liczbę ujemną, to do niej przeciwna jest taka sama, tylko z plusem, czyli pięć. Do jedyneczki minus jeden, do dwójki minus dwa. Teraz mam minus sto, to przeciwna to sto. Mamy zero. Pamiętajmy, że zero nie jest ani dodatnie, ani ujemne, ale przeciwna do zera to zero. Mamy minus siedem teraz. Przeciwna do, siódem, do minus siódemki jest plus siedem. Mamy osiem, przeciwna do ósemki to minus osiem i mam minus czterdzieści cztery, przeciwna do tej liczby to jest plus czterdzieści cztery. Super, powtórzyliśmy sobie liczby ujemne. Teraz przejdziemy do kolejnego zadania siódmego na stronie dwieście piętnastej. W którym wyrażeniu suma jest równa minus dwadzieścia. No to przepiszmy sobie wszystkie te przykłady, żeby było nam łatwiej policzyć. Tak? Policzymy sobie wszystkie, przy okazji poćwiczymy i wtedy znajdziemy prawidłową odpowiedź do zadania. Minus dwadzieścia pięć dodać minus czterdzieści pięć i minus dwadzieścia pięć dodać mi, nie, dodać plus czterdzieści pięć. No to teraz sobie policzymy. I znów tłumaczmy sobie to na pieniążkach. Jeżeli już to ktoś umie zrobić w głowie sobie, to liczy, bez problemu. Ale zawsze można sobie wyjaśnić to na pieniążkach. Pamiętajmy, szukamy wyniku minus dwadzieścia. No to liczymy. czterdzieści pięć dodać minus dwadzieścia pięć, czyli mam czterdzieści pięć złotych i mam oddać dwadzieścia pięć długu. Ile mi zostanie, jak oddam dwadzieścia pięć? Zostanie mi dwadzieścia plus dwadzieścia. Liczę dalej. dwadzieścia pięć dodać minus czterdzieści pięć. Teraz odwrotnie mam dwadzieścia pięć pieniążków, ale mam długu czterdzieści pięć minus czterdzieści pięć. I co się stanie, gdy oddam te dwadzieścia pięć?
Zostanie mi jeszcze długu. Ile? dwadzieścia długu. Kolejne. Minus dwadzieścia pięć. Dodać minus czterdzieści pięć. Mam dwa długi. To gdy je sumuję, mam siedemdziesiąt długu. I ostatnie, minus dwadzieścia pięć plus, dodać plus czterdzieści pięć. Czyli mam długu i pieniążków. czterdzieści pięć pieniążków, gdy oddam dług, mam dwadzieścia. I teraz odpowiedź do zadania to B, bo mieliśmy znaleźć wynik, który ma minus dwadzieścia. Który z tych przykładów? No to znaleźliśmy, że jest to przykład B. Bardzo proszę. Zobaczcie, poszło nam całkiem nieźle. Ja bym chciała, żebyście poćwiczyli jeszcze yy, i zrobili kilka przykładów w ćwiczeniach dla Was. I otwiera, otwieramy sobie ćwiczenia. Strona. Na początek zrobimy sobie stronę pięćdziesiątą pierwszą i tam mamy ćwiczenie pierwsze. Potem mamy ćwiczenie siódme. Po prostu wstawić znaczek, czy to jest większe, czy mniejsze od zera. A w trzecim zadaniu macie wybrać liczby, które dadzą nam sumę równą zero. I na razie to tyle. Będziemy kontynuować ten temat. Do usłyszenia.